Zaufania, proszę, słucham.
Dzień dobry, proszę pani, ja mam taki problem, ponieważ bardzo mnie dręczy właściwie, co to jest z tym piątym przykazaniem kościelnym, jak to jest, że w miarę własnych możliwości mamy pomagać e, kościołowi i mamy dawać pieniądze na to, żeby oni tam potem sobie, no nie wiem, do kieszeni to chowali zamiast na kościół?
A skąd ma pan takie informacje?
Bo widzę po prostu, co się w tej Polsce dzieje i wiem, jak jest, i to mnie bardzo wkurwia.
Biednym pan jest człowiekiem.
Nie, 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 proszę pani, ja, ja to widzę po prostu. Moja
Wie pan co? Z obfitości serca usta mówią, a pan tutaj przeklina. Ja nie rozumiem. Albo pan jest otwarty na rozmowę,
zapiłość, no. Jestem, jestem, ale właśnie, właśnie, proszę pani. Fajnie, no dobrze, ale ty, tylko wytłumaczę mniej więcej, jakbym chciał, żeby ta rozmowa przy, przebiegała.
no to niech pan...
To jest ogólnie tak, że ja jestem bardzo zły teraz, jestem bardzo zły, po prostu jak tak dostałem tą wiadomość, jak dostałem tą wiadomość, to po prostu, no, no właśnie, że, że, że ksiądz ma no, nowy samochód i to nie jakiś taki, nie wiem, jakiegoś Forda malucha, tylko nową Toyotę.
Jaką?
Rozumie to pani? Rozumie to pani? I to założy się, że, że po prostu z normalnej takiej pensji księdza, nie wiem, czy oni tam mają, no to, to po prostu jest niemożliwe. Kolega jest ministrantem. Oni powiedzieli, przepraszam, kolega powiedział, że po prostu to, jak ta, ten hajs się rozchodzi pomiędzy tych wszystkich księżów i, i tak dalej, to, to, to są jaja jakieś. On jest sam ministrantem, bo on naprawdę w to wierzy, a oni to po prostu robią to dla kasy. I, i co na to pani powie?
Ale dlaczego ja coś mam mówić na ten temat?
No, no właśnie, ja bym chciał, żeby pani mi pokazała mi po prostu, na czym to polega, na czym polega ten kościół w ogóle.
No. No, w kościele gromadzą się ludzie, którzy wierzą w Boga.
A czy to nie jest, że w kościele gromadzą się ludzie, y, którzy są wyzyskiwani przez księdza?
Nie. Nie, bo ksiądz nie ma takich możliwości wyzysku.
No, no to jak to jest? Jak nie ma wyzysku? Przychodzi taki z tacą i oni tam kasę dają.
E, przepraszam, a nie czuje się pan wyzyskiwany przez państwo?
Przez państwo? Tak, czuję się, czuję się, ale proszę pani, oni, oni się spalą...
I nie jest pan z tego powodu zły?
Jestem zły, ale oni się spalą w piekle za to, a co z księdzem? Co z księdzem? Jest uważany za to, że, że będzie dobry i co? I co, i on, on ma iść do nieba za to, że hajs wyzyskuje?
A dlaczego on ma iść do nieba?
No to dlaczego mu dali te, jak to się tam nazywa, no żeby mógł spowiedź dawać i żeby mógł napieprzyć ludziom.
Dlaczego został wyświęcony?
No właśnie, no, no nie wiem jak to jest, tak szczerze nie jestem bierzmowany przez to wszystko, bo po prostu zły jestem.
No wie pan co, no, złość to jest jedna sprawa, to jest uczucie, które w, w nas w pewnym momencie się ujawnia pod wpływem, jak to pan powiedział, pewnych informacji.
No tak.
Tak, ale uczucie to jeszcze nie jest cała prawda o sytuacji, więc żeby spojrzeć refleksyjnie na sprawę, to trzeba wyciszyć uczucie.
No tak, te informacje. Okej, okej, proszę, właśnie, właśnie. Ale to uczucie właśnie, mhm.
Czyli trzeba na spokojnie, na spokojnie porozmawiajmy. Ksiądz pracuje w szkole i za swoją pracę otrzymuje wynagrodzenie, tak jak pan
No.
pracując w innym zawodzie.
No ja jestem jeszcze uczniem.
Tak, to jest dopiero. Proszę?
Ja jestem jeszcze uczniem. Rozumie to pani? I po, ale po prostu ja nie wiem. Mama mi mówi, że, że nie będę mieć powiedzmy no tam żony, bo nie jestem bierzmowany, a ja tak szczerze, ja to mam w dupie.
Nie.
Przepraszam za, ale po prostu no właśnie wyciszony to ja byłem tydzień temu, że tak powiem, a teraz...
O co chodzi? O co chodzi? Czy pan zazdrości te, tego samochodu?
Nie, nie zazdroszczę mu tego samochodu, tylko wkurza mnie to, że on jest księdzem, yy, no i jednocześnie wyzyskuje ludzi.
Ale,
Rozumie to pani? Wkurwia mnie to po prostu.
ale, ale na jakiej podstawie pan to twierdzi, że on wyzyskuje ludzi? To jest pomówienie.
Jakie pomówienie? To przecież to są dowody materialne.
No jeśli pan pomówił osobę cywilną w ten sam sposób, kogoś po prostu, nie wiem, czy sąsiada, czy, czy powiedzmy kogoś no, z jakiejś administracji, jakiegoś pracownika, w ten sposób, jak pan w tej chwili pomawia kapłana, to to jest sprawa, która się nadaje do powództwa cywilnego.
No. Mhm.
Ponieważ pan pomawia kogoś, jeżeli tak pan uważa, to trzeba złożyć dowody.
Aha. Ale proszę pani, ja te kurwa dowody, ja je widzę, jak on jeździ tym zastranym samochodem.
Pana, ja nie będę wysłuchiwać takich słów. Pan to rozumie?
Ale, ale okej, no, no ciężko mi jest to zrozumieć.
No nie wiem, młody człowieku, y, y, czy ty już y, no, no nie masz takich hamulców w sobie żadnych, tylko myślisz, że...
Właśnie i proszę pani, dlatego zadzwoniłem do katolickiego telefonu zaufania, bo myślałem, że tu mnie w końcu coś zrozumią i zrobią coś w tym końcu.
No.
A tak to ja nie będę wierzyć i prędzej zostanę szatanistą niż katolikiem.
Ale co? Ale to nie ma nic do rzeczy. To nie ma nic do rzeczy.
Hmm. Jak, jak nie ma nic do...
Nie wierzymy, dla, nie wierzymy dlatego, wierzymy Bogu, a nie ludziom.
Ale, ale...
Bogu.
Kur... Każą mi chodzić do tego kościoła, rozumie pani?
Bogu. Ale, ale, no znaczy, <laughs> każą. Każą to na takiej zasadzie, że
Rodzice mi każą, ja sam tam nie chcę chodzić, ale ja nie mogę na to patrzeć. Tak to bym jeszcze jakoś przełknął, to... No bo tak wie pani, tak szczerze, dużo ludzi zarazki, te sprawy.
na dobrą sprawę, młody człowieku, sobie nie jest nikt, y, y, no, y, że tak powiem, w stanie nakazać cokolwiek. Jeżeli rodzice w cudzysłowie nakazują, to mają na uwadze dobro.
Mhm. Ale jakie dobro!
I sami są w tym kościele dobro.
Sami nie chodzą, sam, właśnie to jest tak, sami nie chodzą, a mnie tam wyślą, rozumie pani? Tam gdzie sami nie pójdą, tam no diabła wyślą, czyli mnie, żeby w końcu ktoś zobaczył i wypowiedział się na ten temat.
To nie chodzi o wypowiedź, tu chodzi o życie.
Ale jakie życie, co pani... Przepraszam.
Życie jest, życie jest takie,
Życie jest takie, tak? No to, to co, ja tam powinien y, wywalić mu ten samochód?
w którym życie jest takie, w którym dokonujemy wyborów moralnych.
Wyborów moralnych, no to dlaczego, dlaczego ten ksiądz tam jest? Co, to on, on się spali w piekle według pani, tak?
Jeżeli pan ma jakieś e, zastrzeżenia do jego samochodu, to trzeba mieć jeszcze odwagę pójść i porozmawiać z nim i powiedzieć mu to, co pan...
No to co mogę zrobić? Nie. Ale, ale co, co ja mu powiem? Przecież on mnie weźmie za jakiegoś idiotę. I powie, że, żebym sam został...
Dlaczego? Widzi pan.
Ale widzi pan, proszę pani.
Widzi.
O, wie, wie pani co mi powie jeszcze? Że weźmie mnie...
Obiekcje ma pan.
Nie, nie, właśnie nie, to nie są takie obiekcje. Powie mi, że albo zosta- właśnie, że jestem jakimś idiotą, że właśnie będzie on, on skłamie, ale powie, tak? Albo po prostu powie, żebym sam został księdzem, to też będę miał taki samochód.
Ale co pan? Ja myślę, że on z panem porozmawia.
Ale o czym on może ze mną porozmawiać? Żebym co, żebym... Yy, no nie wiem... Żebym zmówił więcej Ojcze Nasz, coś w tym stylu? Przecież to, to gówno prawda wszystko jest.
Nie no, ja myślę, że, że sprawa idzie o to, że on ma taki elegancki samochód.
No, proszę pani, ogólnie mam w dupie to, że on ma ten samochód. Chodzi o całokształt, że on, nie wiem, nie pomoże biednym ludziom, tylko będzie po prostu, no, sam w siebie ładował. Dalej, dalej jest jeszcze, jeszcze proszę pani, jeszcze powiem.
Przepraszam, czy pan pomaga mu, czy pan pomaga biednym ludziom?
Tak, tak, pomagam. E, tak, pomagam. Ostatnio był typek nawalony jak bombowiec, po prostu nie mógł się ruszać i wyprowadziłem go ze sklepu.
No pięknie, ślicznie.
No po prostu, no poprosił, no bo regał wywalił w sklepie i no i wie pani. No to postanowiłem, że go tam, no poprosił, więc go wyniosłem i poszedłem dalej na trening. I po prostu poszedłem na trening się wyładować, bo już nie mogłem tego słuchać.
A pan
Jeszcze powiem pani więcej. Idę sobie tak, stoję sobie.
to jakie kieszonkowe?
Moje kieszonkowe, moje kieszonkowe to jest sześćdziesiąt złotych plus to, co tam jeszcze sprzedam jakieś prochy i tak dalej, to jakieś czterysta złotych.
Prochy.
No to już nieważne. No, no proszę pani, trzeba sobie jakoś tam...
To ważne. Powinnam pana namierzyć.
A tam, a tam, ale to są tylko takie, no wie pani.
Nie a tam.
<laughs>
Zgłoszę to na policję. I pana namierzą natychmiast.
Proszę, no dobra, inaczej, niech pani uda.
Nie dobra, nie inaczej.
Proszę pani, tylko powiem pani jedno. Jest to tak, e, jak to się nazywa? Stoję sobie na...
Młody człowieku, pan jest przestępcą.
Nie jestem.
Jest.
Mąkę sprzedaję. Proszę pani, jestem piekarzem, nie chodzę czasami do szkoły i, i sprzedaję mąkę. Rozumie pani? I, ale powiem jeszcze.
Mąka to nie są prochy.
Jak nie są prochy? Są prochy. Zrobione z zboża i starte na proch. Ma pani prochy. Sprzedaję prochy. Półtora kilo prochu za, nie wiem, cztery złote. Zależy o, od jakości tej mąki. Proszę pani, dalej. Siedzę sobie, no to jest taka prawda, no po prostu do szkoły było mi jakoś nie po drodze i musiałem zacząć zarabiać, bo już mnie strzelało to. Ale po dwóch latach postanowiłem do pani zadzwonić. Jest pani tam? Ostatnie, proszę pani, niech mi pani wytłumaczy, co tu jest? Czy te siostry zakonne nie powinny przypadkiem... Jak to się nazywa? Eee...
No nie powinny też pomagać, a ja patrzę, tak one sobie przejeżdżają i mają zakupy pełne... Mm, przepraszam, auto pełne zakupów.
No bo one najczęściej prowadzą jakieś domy pomocy społecznej, mają pod sobą dużo ludzi, najczęściej leżących, niepełnosprawnych, które trzeba nakarmić, które trzeba przebrać, ubrać, więc dla takiego domu trzeba zrobić zakupy.
A, no dobra.
To pełne poświęcenia osoby.
No dobra, to okej. No okej, dobra, to jest może uzasadnione, ale akurat jak zobaczyłem dokąd...
Pan dziury w całym, tak?
Nie, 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 to nie, nie jest do końca tak.
Nie.
One tam właśnie zawoziły to do kościoła jakoś, tam gdzieś, nie wiem, jest jakieś coś przybudowanego, tak szczerze nie zastanawiałem się, co to jest. Prawda? Ja bym chciał w końcu zejść na dobrą drogę, ale boję się, no co, no pójdę do kościoła i co, i będzie taki ze mnie wyzyskiwać?
Ale kto?
No ksiądz, a kto?
Ale kogo chce pan, kogo chce pan wyzyskiwać?
Nie, ja nie chcę. Ksiądz chce mnie wyzyskiwać.
Ale przecież nikt nie, nie wyciąga z pana kieszeni ani grosika.
Ale ja widzę, jak się ksiądz patrzy na mnie, jak, e, jak mu nie dam.
No i co z tego?
No to co, to, to jest zły człowiek, on nie powinien tam być w ogóle.
To, to jest y, trudne określenie zły człowiek.
No dobra, przepraszam, e, to jest chory człowiek.
To jest pomówienie. To jest pomówienie.
Mm. Nie zgodzę się tutaj z panią. Proszę pani, tacy ludzie nie powinni.
A pan siebie określa jakim mianem?
Ja jestem... Mm, no jakby to powiedzieć, no momencik, mogę się zastanowić?
Oczywiście należy.
Tak szczerze, pierwszy raz słyszę takie pytanie w życiu, ale ogólnie, no co, robię dobry chlebek. No, no jakby nie patrzeć, yy, pracuję w, w dobrej piekarni, pomagam ludziom, więc chyba nie jestem taki zły.
Chwileczkę, chwileczkę. Za pańską pracę otrzymuje pan
Dostaję pieniądze, tak, dostaję, ale staram się, przykładam się.
ewentualna łaska.
Nie, ale, ale proszę pani, ja się przykładam, ja zostaję czasami po pracy, żeby zrobić lepsze te bułeczki i nie wiem, i chlebek i tak dalej.
Łaska.
Wie pani, jaki ja robię zajebisty chlebek? Potem ci ludzie się zajadają na pewno tym.
A dlaczego pan tak chwali siebie, a innych gani?
Ale bo ja widzę, co robią. Ja poszedłem do innej piekarni i tam kroję chleb, a on się rozlewa. No to co to ma być? A u mnie jest puszysty i w ogóle mięciutki i tak dalej. A ksiądz? Ksiądz wcale nie...
A może, a może pełno konserwantów w kuchniach?
Jakich konserwantów spulchniaczy? Normalny, dobry zakwasek, wszystko jest smaczne.
A jak się robi zakwas?
Nie wiem, kupujemy.
<laughs> Nie kupuje się zakwasów. To jest rzecz, którą się robi.
Ja akurat mieszam mąkę.
Ja chleb piekę w domu, wie pan.
No jak jest?
Mogę panu powiedzieć, jak chlebek dobrze upiec.
No to słucham, może więcej zarobimy. Znaczy, może dostanę premię. Proszę pani, tu wszystko chodzi o pieniądze, rozumie pani? To wszystko robi się dla pieniędzy.
Ale cały świat się kręci.
Ale dlaczego? Właśnie, właśnie, i to jest to.
O co chodzi? O kasę.
Właśnie, chodzi o kasę. Ale to dlaczego y, ksiądz zostaje księdzem? Żeby zgarniać has... Ka e, przepraszam, ta osoba, która nie była księdzem, staje się księdzem. Ona robi to dla pieniędzy, a nie powinna, prawda?
Nie robi tego dla pieniędzy.
A dlaczego robi?
Dla pieniędzy. No kapłanem zostają osoby, które mają do tego powołanie.
Powołanie, ale proszę pani, ja widziałem...
No tak jak lekarz.
Lekarz, o, o nie, tu się nie zgodzę, tu się nie zgodzę.
No, no, no.
Jestem w liceum biologiczno-chemicznym.
A trzeba, a, a do takiego zawodu jak lekarz, nauczyciel, to powinno być powołanie, powinni być ludzie nastawieni na kasę, tylko na służbę.
No,
To jest służba.
ale właśnie, i tu jest to.
I ksiądz, ksiądz też pełni służbę.
A mogę się ustosunkować do tego?
No proszę bardzo, cały czas to pan robi.
No tak, tak, tak. I właśnie to... Je... <laughs> Przepraszam, przepraszam, ale w każdym... Proszę pani, nie, nie wytrzymuję tego, ym, znaczy nie wytrzymuję. Tu pani mi powiedziała, że nauczyciel to jest praca z powołania, tak?
Powinien.
No powinien, ale właśnie i, i tu się pani myli. To nie jest wcale praca z powołania. Ja jestem uczniem i, i to, to wszystko to, to jest złe. To po prostu nauczyciele robią to konkretnie dla pieniędzy. Oni nie uczą nas po to, żeby nas nauczyć i tak dalej, tylko uczą po prostu, żebyśmy napisali czasami jak najlepiej konkurs i oni z tego też mają pieniążki za to, że coś dobrze e, wyrobią, czy no nie wiem, że mają jakieś osiągnięcia, że kogoś dobrze nauczą i tak dalej. Ale to coś, co się dzieje w tych szkołach, to to jest, czasami to jest porażka.
Jak, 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 jak pan zrobi super chlebek, to też po pewnym czasie ludzie z innych piekarni, tych sklepów przyjdą do pana. I pan zarobi więcej, aniżeli pana wspólnicy, którzy robią pyszny chlebek.
Ale, ale nie rozumiem.
No to, to samo prawo działa. Pokazuję.
Ale to nie jest tak, proszę pani. Tak samo lekarz. I nie wiem, mm, może czytała pani taką książkę jak Ludzie bezdomni.
Mm, dawno się.
No dawne dzieje, ale w każdym razie jest tam...
To chyba nie jest lekturą, co?
E, to jest właśnie lekturą w, w drugiej klasie liceum.
Mm.
I to jest właśnie, proszę pani, ja powiem mniej więcej, co tam jest. Jest taki tam Judym, który ogólnie...
Ja czytałam tą lekturę.
A, no to czyta, no to wie pani, jak to jest. Jeżeli Judym zaproponował ludziom, e, przepraszam, lekarzom, tym takim, no, elicie społecznej i tak dalej, żeby oni robili to bezinteresownie, to ci lekarze po prostu go wyśmiali. I co to ma być? To nie jest praca z powołania. Pisali o tym naprawdę wybitni pisarze. Rozumie to pani? To jest naprawdę przygnębiające, tak nie może być.
A co pan proponuje? Jak zmienić się?
Yy, świata się nie zmieni, ale no po prostu, no, jak to się nazywa, ksiądz i tak dalej, mogliby być inni jednak. A że pani jest z tego katolickiego, to czy coś w tym stylu, to może pani ma tam jakieś kontakty z biskupem, a on może ma z papieżem. I o, mogliby w końcu coś zmienić.
No mamy pytanie jego papieża.
No, papież jest naprawdę spoko, przyznam. Jest, ma tak, no tak, tak, no naprawdę jest spoko, no przecież e, sam nie ma dużego mieszkania i tak dalej. No po prostu, e, nie wiem, zakon Franciszkanów, no czy jak oni tam mają, e, chyba byli biedni, coś w tym stylu i tacy, tacy powinni być księża, oni po, powinni się poświęcać dla ludzi, a nie żeby ludzie poświęcali się dla nich. Moja babcia się po prostu przez nich wykończy. E, z, z rana zasuwa na mszę i tak dalej i ona nie da mi tych dwóch złotych, tylko da na tacę. Rozumie to pani?
Mhm, mhm. Babcia, babcia to cenna.
Babcia, no babcia cenna, no tak szczerze...
Wiele wymodli panu.
Słucham? Co?
Mhm.
Ale nie rozumiem.
Babcia wiele wymodli panu.
Ale jak babcia wiele wymodli? Ona prędzej wymodli, żebym ja tam do niej nie przyjeżdżał.
<laughs>
Ale wcale zły nie jestem, tylko po prostu czasami nie chcę zjeść to, co ona mi tam zrobi, bo po prostu żygać się chce, takie tłuste.
Hmm. No to można powiedzieć babci.
No ale właśnie jak babci się mówi, to babcia jest złośliwa i robi jeszcze tłustsze.
<laughs> Widocznie nie lubi uwag.
No ale właśnie, no to jak, jak zwrócić, pogłaskać?
Ją pogłaskać. To trzeba dyplomatycznie.
Ja ją mogę pogłaskać i na smycz od razu wziąć.
Najpierw pięknie, najpierw pięknie podziękować za, za, za obiadek, a potem można potraktować. Można też powiedzieć, że, że na drugi raz zjadłoby się coś chudszego.
A wie pani, że też tak robiłem?
Już nie trzeba rozmawiać.
I wie pani co, i, i wie pani co dostałem zamiast normalnego obiadu?
Tak?
Ziemniaki.
No, czyli coś chudszego. <laughs>
Ale same ziemniaki, bez niczego.
No, ale potem tak zjeść.
Herbatę musiałem sam sobie zrobić. Ale i nie rozumiem.
Same ziemniaki zjeść.
No można zjeść same ziemniaki, ale no, no co to ma być?
No, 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 no różnie bywa.
Ale przecież ziemniaki mają samą witaminę B, a gdzie tu jakieś mięsko i tak dalej, jakieś chude?
Ale, ale mój rozmówca jest bardzo roszczeniowy.
No tak, tak, ja mam pretensje do całego świata przecież.
Zgadza się?
No tak, no, no tak, dlatego tutaj dzwonię.
Zgadza się? <laughs>
Rozumie to pani.
No staram się.
No, no, no ale no jak? I rozumie pani mniej więcej mój przekaz, czy niezbyt?
Rozumiem przekaz pana. Rozumiem.
No ale tak szczerze, nie obrażę się.
No, no tak, mówię, że rozumiem przekaz.
No to dobrze, no i, i niech pani mi powie, jak ten świat zmienić.
Żeby świat zmienić, to trzeba najpierw zacząć od siebie, czyli siebie zmienić.
Ale proszę pani, ja na co dzień nie jestem taki, jaki tutaj. Jestem naprawdę spokojnym, mm, osiemnastoletnim chłopakiem.
No to źle trafiłam, no. Źle trafiłam dzisiaj.
<laughs>
Nie, nie? Źle trafiłam.
Nie, to nie jest tak, proszę pani. Po prostu z jakimś, no nie wiem, no tutaj są właśnie takie telefony, żeby, no nie wiem, niektórzy sobie robią jaja, niektórzy tu faktycznie dzwonią. Ja faktycznie dzwonię i chcę się spytać, co to kurczę ma być. Rozumie to pani? Już nie chciałem bluźnić. Już byłem, aż się nawet powstrzymałem.
Przecież dałam odpowiedź, że trzeba iść do tego człowieka i z nim porozmawiać. Wziąć się na odwagę. I będzie odpowiedź.
Ale, no dobra, dobra, to, to ja, ja mu tam wpadnę, ja, ja tam wpadnę, ja tam wparuję po prostu I...
I nie trzeba się będzie denerwować, nie trzeba będzie... Można. Znaczy radzę grzecznie.
No ja, ja tam będę, ja będę bardzo grzeczny, naprawdę, przysięgam. Ja będę bardzo grzeczny.
Dobrze.
Tylko że jak mi nerwy puszczą, to dalej będę grzeczny.
Ale zmianę, zmianę trzeba zacząć od siebie.
Zacznę zmianę od samego siebie. Ale...
Ja też.
Ale, ale co pani, przecież pani jest spoko.
Nie, wcale tak nie twierdzę.
Pani siedząc tutaj jest spoko, bo założę się, że różni ludzie tutaj dzwonią.
<laughs>
Wie pani, o co chodzi.
No ale to nie jest powód, żeby mówić o mnie spoko.
No a to jest właśnie mówię, mówienie o pani spoko, ponieważ nie, nie każdy jest tu w stanie wytrzymać. Zadzwoni taki ktoś jak ja i co? I będzie nawijać przez jakieś dwadzieścia minut, że ksiądz jest do bani i tak dalej. Ale taka jest prawda.
Bo wie pan co? Bo wie pan co, bo ja to podejmuję tutaj jako służbę.
Ale to zarabia pani, czy to jest jakieś takie non-profit?
Mam proszę.
No to, to w ogóle, że pani chce tracić czas na takie coś czasami, ale no nie wiem.
Chcę czasu. Czasu nie tracę.
No to nie powiedziałbym. Można wiele ciekawszych rzeczy w- zrobić zamiast rozmawiać z niektórymi ludźmi. No widzi pani, no zdań, zdaniem właśnie mnie.
Nie pana.
A chociaż może jak będę, nie wiem, jak, jak mi się kiedyś tak szczerze zachce, to może sam będę robić w takim telefonie i będę słuchać, jak ludzie będą e, nawijać i może ja już będę miał na tyle siły i w ogóle, żeby rozwiązywać e, problemy ludzi.
No właśnie.
Takie właśnie jak ja teraz mam problem. No bo to jest tak szczerze, no do bani, no on zgarnia za to hajs, a, a ja z tego nic nie mam.
Ale zapewniam pana, że nie są to pieniądze kościoła.
A no, no to nie są pieniądze kościoła, to są pieniądze ludzi.
To nie są pieniądze z tacy czy coś takiego. To nie
Szcze- jakie? Jakie pieniądze?
jest. Z tacy, rozumie pan? W kościele daje się na tacę, nie?
Stacy? A, tace.
To nie są pieniądze. Na tacę.
No, no tacy, przepraszam, staty to ogólnie taki jakby ranking w grze.
To koszyczka No na tacę, nie?
No wiem, wiem o co chodzi. No, no.
Mówcie tak, no.
No, no, no tak, no ale jak nie jest? Kolega jest ministrantem i po prostu raz to zauważył, jak ksiądz hajs do kieszeni zgarnął. Tam sobie wyjął, ech, bo ktoś rzucił stówkę. Bo oni tam, to jest taka, że kolega jest ze wsi i oni tam mają jedną parafię, tak, no, no nie wiem, czy to parafia, czy kościół, tak szczerze nie interesuje mnie. Jeden budynek, że tak powiem, i tam się ludzie zbierają i on tam mówi, że utarg jest naprawdę świetny. Jak tam przejdzie z kościelnym przez y, kościół.
Nie wiem.
No i, i widzi pani, ja tutaj zostaję z takim nierozwiązanym problemem, co ja mam zrobić?
Już mówiłam, dam rozwiązanie.
A, no tak, mam iść do niego i wygarnąć mu to wszystko.
Nie zapytać, grzecznie zapytać.
Ale jak grzecznie ze złodziejem rozmawiać?
Skąd pan tyle pieniędzy na taki samochód luksusowy?
No Toyota, Toyota to taki jakiś nowoczesny model, bo tak szczerze wyglądał sportowo.
No, a może, na, może, może on powie, człowieku młody, ja tu na raty to spłacam co miesiąc.
Tak, jak jechał, to po prostu jechał na, na zimnym łokciu, że tak to nazwę, wie pani. Wystawione, no to no po prostu jak, jak taki kozaczek. Taki zadowolony jechał przez miasto.
Widać było, że no jak, no...
Widocznie miał powody do zadowolenia. No, się smucił, nie?
No, a te powody? Te powody, te powody to właśnie pewnie były, że na raty tego nie wziął.
No nie wiemy, dlatego, ponieważ mamy tyle znaków zapytania i braku odpowiedzi, to trzeba y, zapytać. To jest najprostsza rzecz. Nie wiesz, zapytaj. Nie wiesz, dowiedz się.
Proszę pani, ja dowiedzieć się mogę mniej więcej, w którą stronę jest woda z solami mineralnymi transportowana, że na przykład jest od korzenia do liści, co nie?
Ale a myślałam, że pan chleb piecze.
No, no to to tak w sumie w wolnym czasie, że tak powiem. Tam dorabiam sobie, no czasami na książki mi brakuje, albo na papierosy, to tam, wie pani, no. No jestem dziwnym typem człowieka, bo i się uczę, i palę papierosy. Po prostu przyzwyczajenie z gimbazy.
<laughs> Skąd?
Gimbaza to jest gimnazjum obecnie, że tak to nazwę.
Bardzo.
Gimbaza, tam chodzą gimbusy. Takie, no takie tam te takie dzieci z niedorozwojem lekkim, że tak to nazwę. Znaczy, no to, to przechodzi w sumie jak się wyjdzie.
Przecież też pan tam przychodzi.
No właśnie, i założy się, że wcale lepszy nie byłem. Bo w pewnym momencie przychodzi taki czas, że człowiek staje się mądrzejszy.
I chwała Panu, że się stajemy mądrzejsi, nie? Że nie zostajemy na, na danym poziomie wiedzy, tylko się rozwijamy.
No właśnie, rozwijamy się, zakładamy jakieś swoje firmy, pomagamy innym ludziom, a to zadajemy pytania i tak dalej. I to, to jest, to jest, to jest progres, proszę pani. To jest progres. Że całkowicie posuwamy się do przodu. Ale czasami za, no po prostu dorywa nas mm, no taka złość. Jak widzimy, no właśnie, no taka po prostu handra, no nie wiem, mm, krew mi się gotuje w żyłach.
Handel.
Jak widzę, że po prostu osoba, która powinna pomagać ludziom, jest taka zła.
Proponuję iść na basen, wyjść na spacer, wziąć rower, umyć też.
A na siłownię może być? Myłem dzisiaj okna, myłem dzisiaj okna, muszę się przyznać, trzy okna umyłem.
Tak, wszystkie dzięki.
No wiem, pięknie, kupiłem sobie nowy płyn, znaczy przepraszam, mama kupiła nowy płyn.
Zimno dobre, nie zimno.
Ale, ale co tam, ja jestem zdrowy chłopak, chodzę na siłownię cztery razy w tygodniu, więc...
O, o, to zazdrościć.
Wie pani. Nie no tam, zazdrościć co zazdrościć, można byłoby wiele zmienić, że tak powiem, ale nie jest źle.
Cieszę się.
No ja, ja też się w sumie cieszę, bo w sumie nie jestem ani gruby, ani jakiś chudy. No to, to, to już jest coś do, do cieszenia i też nie jestem, e, że tak powiem, jakimś robotnikiem, tylko uczę się w liceum i jeszcze jako swoją pasję rozwijam na przykład pieczenie chlebka.
<laughs>
Lubię też grać w gry i w ogóle.
Proszę, proszę doczytać, jak się robi zaczyn.
Czyli tak.
No dobrze, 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 przysięgam, że doczytam, ale w każdym razie, jak mnie to denerwuje, rozumie to pani? Po prostu ja bym mógł stanąć, no, no nie wiem, na ulicy i zacząć na, napieprzać pięścią w asfalt na znak mm, sprzeciwu. Rozumie pani?
Polecam, polecam.
Co mi pani poleca?
Co pan chce zrobić?
No to, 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 to zobaczymy, no wie pani, no tak to by mnie wzięli za czuba, no to nie wypada wszystkich rzeczy robić.
No czemu?
No tak, no, no jak, za, za, jak czemu?
No ale wtedy złość pana odejdzie.
Złość? Moja złość jest nieskończona.
<laughs>
Jestem młody i gniewny.
To urośnie garb gniewu.
Co urośnie?
Garb gniewu.
A jak to wygląda?
Z tyłu.
<laughs> No.
Z tyłu. Tak, zaraz za karkiem.
Za karkiem? No to... <laughs>
No tak, tam za gniewu.
No to, to ja wyładuję ten... Mhm. No to ja wyładuję ten garb gniewu na, na jakimś znaku.
No właśnie, dlatego mówię, że można się wyładować, żeby nie urósł.
No tak, ale wie pani, za, za to, że ja się wyładuję na jakimś znaku, to potem będzie, przyjdzie mi zapłacić.
No.
I, i właśnie to, to jest niedobrze. Najlepiej rozwiązać ten problem jakoś słownie.
No ale jeszcze można mieć treningowy taki, nie?
Treningowe, ale proszę pani, już nie wystarcza ciężarów na tej siłowni, żebym ja mógł się wyładować.
No to pod, a poduchą, w poduchę nie można walić?
W poduchę, to bym y, rozwalił to, co jest pod nią.
No.
Proszę pani, jak ja już się podciągam z ciężarem, bo już nie mam siły. Y, inaczej, przepraszam, nie to, że nie mam siły, po prostu no nie mam siły do, do tych ludzi. Po prostu biję własne możliwości.
Ludzi trzeba kochać.
Jak kochać? Kochać to mogą się, wie pani.
I tak, takimi, jakimi są.
Kto, kto się może kochać? Nie wszystkich się kocha. Wie pani o co. No, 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 no w sumie może to była jakaś przenośnia, ale no tak szczerze jakoś nie, nie wyobrażam sobie tego. Dobra. No, no i co mi pani powie?
To nie mam powiedzieć, to nie odpowiem.
No, no dobra, no dobra, w sumie to mój problem po części jest rozwiązany. Już wiem, co zrobić. No.
Dobrze.
No to co tam? Dobranoc chyba.
Dobra.